My wszyscy pomagamy. Jesteście wielcy, że dzisiaj jesteście z nami. Mam nadzieję, że mimo wszystko, że śnieżek, mimo wszystko, że zimno, to szybko ogrzejecie później swoje ciało. Mamy, zobaczcie, piękne ognicho. Też straż pożarna nam zrobiła taki prezent, namiot termiczny. Mamy później potrawy kulinarne, specjalnie oczywiście dla Was też kugiel radoszycki. Pamiętajcie o tym, ta potrawa, która Was później tutaj to miejsce przyciągnie. Jeszcze raz, szanowni państwo, bo tyle już organizatorów, że oczywiście nie będę teraz wymieniał, bo wymienialiśmy ich wszystkich. Dzięki bardzo wszystkim, dobrego serca. Bardzo Wam dziękuję. Dzisiaj jesteśmy tu wszyscy dla Bruna. Dzięki.
A my serdecznie dziękujemy panu burmistrzowi, że to tak wszystko poszło jak z płatka. Dziękujemy bardzo.
Trzy, dwa, jeden, start!
Jak śmigło, jak śmigło!
Bardzo nam miło, że tutaj mogliśmy się pojawić, że nas y, zaproszono. Y, Zróbcie jakiś hałas, co? Bardzo dobrze, widzę, że jest y, chęć, jest ochota. Oczywiście szczytny cel. Słuchajcie, pierwsza i najważniejsza informacja od nas. E, wyskakiwać z pieniędzy. Tak. My z, my z, my z Antonem e, pochodzimy z pięknej dzielnicy w Kielcach, e, on z Piekoszowskiej, ja z Jagiellońskiej, więc znamy ten zwrot, ale dzisiaj użyjmy go w celu szczytnym po to, żeby zebrać jak najwięcej pieniędzy e, dla Bruna.
Już go lubię.
Bruno, jak wiemy, choruje, potrzebuje ich bardziej niż my tych pieniędzy, dlatego e, dzielmy się, są licytacje, można grochówkę, można różne rzeczy tutaj robić. Bigos jest bardzo dobry, ale to trzeba coś wrzucić do puszki oczywiście.
O, czterdzieści, trzydzieści, czterdzieści. Mamy czterdzieści.
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt. pięćdziesiąt za arenóweczkę mamy. O, matko, lampion się jeszcze świeci. Dziękujemy, Ewa.
Złotych za citronóweczkę puszką.
Jest to. O nie, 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 to jest najlepsza nalewka. Poczekajcie, mnie nie ma. Ja chciałam tutaj tylko...
trzydzieści, trzydzieści.
Chcecie fajne foto w takiej kamizelce, a ja wyglądam, bo ja...
Pierwszy, dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści po raz pierwszy mamy. dwieście.
This is the way. This is the way. This is the way.